Cześć, dzisiaj trochę o tym, jak analizować oferty pracy, które gdzieś tam znajdujecie. Stąd tytuł filmiku, czy ta oferta jest dla mnie. No bo mm, czasami ludzie robią tak, szczególnie w momencie, kiedy już długo szukają pracy i zaczyna się wkradać odrobina desperacji do całego systemu, że odpowiadają masowo, hurtowo na jakieś tam ogłoszenia, które się pojawiają w sieci na przykład, nie zastanawiając się za bardzo, czy ta oferta na pewno dla mnie jest, a czy ja jestem dla tej oferty. Dlatego zachęcam że do tego zawsze, żeby nawet mniej wysyłać tych C V, ale żeby to było bardziej przemyślane, żeby to było takie wasze, żeby to było pod was, żeby, żebyście mieli pewność, że ta oferta faktycznie jest zgodna z tym, czego wy potrzebujecie i co wy możecie zaoferować. Czyli na co zwracać uwagę. To już mówiłam kilka razy, ale powtórzę. Nie sugerujcie się tylko i wyłącznie yy, nazwą stanowiska, bo naprawdę yy, w zależności od firmy ta nazwa stanowiska może się odnosić do kompletnie różnego, <clears throat> do kompletnie różnego zakresu obowiązków. Dlatego nazwa stanowiska to jest tylko coś, jakaś tam wskazówka, natomiast tak naprawdę kluczowy jest opis stanowiska, który na szczęście w większości ogłoszeń w tej chwili można znaleźć. Czyli po pierwsze opis stanowiska. Sprawdzacie, czy to, co tam jest napisane, czym ta osoba na tym stanowisku, na które wy chcecie aplikować, miałaby się zajmować, ma się zajmować. I to jest kluczowa informacja dla Was, czy to ogłoszenie, czy ta oferta pracy w ogóle jest dla Was. To po pierwsze, czy to Wam się podoba, a po drugie, czy Wy umiecie robić takie rzeczy, albo jesteście w stanie się ich nauczyć i mało tego, jesteście, nawet jeżeli nie umiecie tego robić, jesteście w stanie pracodawcy udowodnić, że będziecie w stanie szybko się tego nauczyć, jeżeli takiego doświadczenia na chwilę obecną nie macie. Więc to po pierwsze. Po drugie, jakie są wymagania, jakie są wymagane kwalifikacje, jakie są, jakie jest wymagane doświadczenie, czy są jakieś specyficzne wymagania w odniesieniu do tej oferty pracy, bo być może jest to na tyle specyficzny specyficzna rola, że jakieś konkretne wymagania, bez których no, nie da rady dostać tej pracy, są tam wypisane, więc przeanalizujcie tą ofertę pracy właśnie pod tym kątem. I tutaj zachęcam do patrzenia właśnie jakby z dwóch stron, czyli po pierwsze, czy to jest dla mnie, czy mnie to odpowiada, czy, czy ja w ogóle chcę tam pracować, czy chcę pracować na tym stanowisku, a po drugie, czy spełniam wymagania, czy w ogóle jest sens tracić mój cenny czas na przygotowywanie C V pod to dane ogłoszenie, bo o tym też już kiedyś mówiliśmy. Przygotowywujcie C V pod dane ogłoszenie. To jest bardzo, bardzo istotna sprawa. Czyli tak, opis stanowiska, wymagania, te kwalifikacje, doświadczenie, wykształcenie. Czasami jest tak specyficzna praca, że konkretne wykształcenie jest potrzebne. Kolejna rzecz. Czy te wymagania niektóre są na przykład mile widziane, czy wszystkie są po prostu, wymóg jest to konieczny. Na to też zwracajcie uwagę. Język i styl ogłoszenia. Język i styl ogłoszenia. Tutaj też sporo możecie dowiedzieć się o firmie, zwracając uwagę właśnie na język i styl ogłoszenia, no bo <clears throat> czy to ogłoszenie jest bardzo formalnym językiem napisane, jakie słownictwo jest używane w tym ogłoszeniu. To może Wam dać taką ogólną informację na temat tego, jaka to jest w ogóle firma. No i czy Wy to kupujecie, w sensie takim, czy Wy byście chcieli w takiej firmie pracować. Czy są podane widełki wynagrodzeń na przykład. To w, w coraz większej ilości ogłoszeń się w tej chwili spotyka, że faktycznie te widełki są podane i to jest super, bo i super z punktu widzenia kandydata, no bo wie, czy mu to odpowiada, no i wie, że jeżeli się zmieści w tych widełkach, to nie zostanie odrzucony przynajmniej ze względu na wymagania swoje finansowe, a jeżeli zostanie odrzucony, no to ze względu na to, jakie ma tam doświadczenie, jakie, czy spełnia te wymogi formalne, czy ich nie spełnia. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. Na co jeszcze zwracać uwagę? Na tryb pracy. Też coraz częściej możecie wyczytać z ogłoszenia, czy to jest praca stacjonarna, czy to jest hybrydowa, czy to jest zdalna, czy na przykład jest tak, że dużo firm podaje też informację, że na przykład w okresie wdrożenia jest to praca stacjonarna, a później na przykład model hybrydowy, ileś dni w tygodniu można pracować zdalnie. Więc dla osób, dla których ma to znaczenie, No to też warto na to zwracać uwagę. Czy benefity są opisane? Czy te benefity to są takie benefity, które mają dla Ciebie znaczenie? Bo być może na przykład nie mają benefity dla Ciebie znaczenia, albo są takie, które mają. Więc ym, yy, to jest też bardzo ważna rzecz. I jeszcze jedno. Jeżeli to jest praca na przykład stacjonarna, to gdzie się znajduje firma? Czy dla Ciebie dojazdy będą ok? Bo tak jak powiedziałam wcześniej, czasami w ferworze takiego szukania pracy, szczególnie kiedy długo jej nie możecie znaleźć, myślicie sobie, że weźmiecie cokolwiek. No to trzeba to przeanalizować, naprawdę pochylić się nad tym, żeby się zastanowić, czy na pewno. Bo czasami i dojazdy, i to, czy że to jest na przykład tylko stacjonarnie albo tylko zdalnie, może mieć bardzo duży wpływ na wasze późniejsze zadowolenie z tej pracy. Więc zwracajcie uwagę nie tylko na nazwę stanowiska, ale warto wczytać się w ogłoszenie bardzo dokładnie. Zresztą no, trzeba to zrobić. Jeżeli ktoś chce mieć większe szanse, że to C V przejdzie, no to pasowałoby przystosować to C V do danego ogłoszenia, do czego Was zachęcam. Pozdrawiam i życzę powodzenia.